Wstawaj z łóżka, dzień się budzi, śniadanie czeka, zapach kusi, chleb chrupie, dżem rozpływa się, radość poranka w sercu nie mieści się. Słońce wita, w okno świeci, aromat herbaty myśli kręci, na stole bułka, ser i miód, pyszne smaki, na nic jest tu głód. Chleb razowy, ziarna pełne, zdrowe śniadanie dodaje na dzień chęci. Owoc kolorowy na talerzu świeci, zdrowie w jedzeniu to wiedzą wszystkie dzieci. Wstawaj z łóżka, dzień się budzi, śniadanie czeka, zapach kusi, chleb chrupie, dżem rozpływa się, radość poranka w sercu nie mieści się. Ptaki śpiewają, dzień wita nas, w kuchni mama czeka na śniadanie czas. Zjemy razem przy stole słodko i słono. Śniadanie to skarb, który siłę daje rano. Niech sok pomarańczowy płynie w szklance, świeżo wyciskany, kolorowy jak w bajce. Zielony szczypiorek na kanapce tańczy. Śniadanie daje siłę, na cały dzień starczy. Wstawaj z łóżka, dzień się budzi, śniadanie czeka, zapach kusi, chleb chrupie, dżem rozpływa się, radość poranka w sercu nie mieści się.